Drogie pisowskie kanalie faszystowskie. Obrazek, który teraz widzicie na ekranie swoich pisowskich, plugawych telefonów komórkowych i ekranów komputerów, przedstawia portal Siepomaga. Na tym portalu kilka tysięcy polskich matek, ojców lub dzieci błagają naprzemiennie o pomoc. O pomoc dla umierających dzieci i dzieci błagają o pomoc dla umierających rodziców. Wy pisowskie szumowiny. Macie serca i pieniądze dla Ukraińców, ale nie macie pieniędzy dla własnych obywateli. Nie dosyć, że dla obywateli, to jeszcze dla dzieci, dla konających dzieci wy podłe świnie. Nie było w dziejach Polski tak okrutnego, tak podłego, tak wykolejonego społecznie, prawnie i pod każdym z możliwych względów rządu. Jesteście obornikiem XXI wieku Europy. Wśród tych dzieci i wśród tych ojców jest niespełna 30 dzieci z SMA. Dzisiaj, mordą plugawego ministra zdrowia, wykpiliście się, wymigaliście się od prawa, od konstytucyjnego podłe świnie pisowskie prawa. Prawa do życia i do ochrony zdrowia. Prawa do tego nie macie. Odbierać ludziom prawo do życia. Wy gnoje pisowskie. Ścierwa pierdolone. Cała Polska za 500 złotych dała się wam omamić. Wy kurwy gnoje. Ale czas najwyższy wziąć się za was. Czas najwyższy przepędzić was z Wiejskiej. Czas najwyższy zamknąć was do więzień. Wy bandyci podli pierdoleni wy. Ile i co musi stać się w tym głupim kraju, w tym wykolejonym kraju, w którym z jednego dnia ze śmiecia robi się człowieka, a z człowieka śmiecia. Co wy kurwy uważacie, że my, zwykli ludzie, będziemy siedzieli na dupach? Koniec tego wszystkiego, pisowskie skurwysyny. Koniec tego wszystkiego. Wiosna wasza, jesień nasza.